Błędy, które on wprowadza na agendę polityczną, prawdopodobnie ze swojego braku doświadczenia, albo również z tego, że chce, nie wiem, boksować się z rządem, pokazywać, jaki jest silny i sprawczy. Wygląda tak, jakby przyjechał do Disneylandu, a nie do gabinetu owalnego. Karol Nawrocki jakby idzie w tę stronę i tę antyukraińską narrację podtrzymuje, to dla mnie to jest przerażające.
Cześć kochani! Ostatnio w polityce dużo się dzieje. Echem odbija się zawetowanie ustawy o pomocy Ukraińcom przez Karola Nawrockiego. Jak możecie się domyślać, lewa strona sceny politycznej próbuje zbić na tym kapitał polityczny. Jej przedstawiciele chętnie chodzą na wywiady, a jeszcze chętniej narzekają na prezydenta Karola Nawrockiego. Część z nich jest wstrzemięźliwa, starając się nie podburzać i tak rozchwianych nastrojów społecznych. Druga część nie potrafi trzymać języka za zębami i nazywa zarówno jego, jak i jego postawę, a jakżeby inaczej, antyukraińską. Jak możecie się domyślać, pani Joanna Scheuring-Wielgus należy do tej drugiej grupy. Jak na posłankę lewicy przystało, nie były to jedyne kontrowersyjne słowa w wywiadzie. Jesteście ciekawi, co jeszcze powiedziała? To zostańcie do końca. Jesteście na kanale A to Ciekawe, więc koniecznie zostawcie lajka i suba. Zostawiliście? To bez zbędnego przedłużania lecimy do tematu. Ostatnie weto Karola Nawrockiego wzbudziło mnóstwo komentarzy, zwłaszcza polityków Koalicji Obywatelskiej i Lewicy. Jeszcze więcej emocji wzbudziło to, czego ono dotyczy, a dotyczyło sprawy ukraińskiej. Jego odrzucenie oznacza między innymi ograniczenie dostępu służby zdrowia dla obywateli Ukrainy oraz wszelkiego rodzaju dodatków socjalnych. To nie tak, że Ukraińcy nagle pozbawieni są jakiejkolwiek pomocy. Wystarczy, żeby byli u nas legalnie zameldowani i pracowali. Wówczas nic w ich przypadku się nie zmieni. To, że Polska pomagałaby jedynie takim Ukraińcom, jest dla posłanki Lewicy już przejawem antyukraińskości i działaniem na rzecz Putina.
Jakby nasze spojrzenie na Ukraińców też tutaj powinno być również przez ten pryzmat. Ukraińców w Polsce jest około, nie wiem, 800 tysięcy teraz. Ci ludzie nawet więcej, płacą tutaj podatki, tak?
No, nawet więcej, około 1 100 000.
Pracują na nasze PKB.
15 miliardów złotych w 2024 roku odprowadzili do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
15 miliardów do budżetu. Dokładnie.
Co w ogóle zmienia sytuację ZUS-u.
2,8 miliarda wzięli tylko na swoje dzieci, jeżeli chodzi o 800+. 800+ jest, to nie są pieniądze, też trzeba to tłumaczyć cały czas, to nie są pieniądze dla dorosłych ludzi, tylko to są na dzieci. I naprawdę ta antyukraińska narracja jest tylko i wyłącznie na rękę Putinowi. I to, że Karol Nawrocki jakby idzie w tę stronę i tę antyukraińską narrację podtrzymuje, to dla mnie to jest przerażające.
Zatrzymajmy się przy tym na chwilę, bo jak wspomniała Wielgus, w wecie Nawrockiego znalazła się również data dla konieczności opuszczenia kraju przez niektórych Ukraińców. Cały temat bardzo ładnie przerysowuje, gdyż Nawrocki złożył swój własny projekt przedłużający legalny pobyt w Polsce dla obywateli Ukrainy. W czym więc problem? Chodzi znów o konflikt między nim a rządem. Dlaczego?
Bo marszałek Sejmu postanawia jego projekt odrzucić. Szymon Hołownia już zapowiedział, że będzie to projekt większy niż kiedykolwiek. Czy jednak tak się stanie i czy zdążą z czasem? To się okaże. Weto stało się ogromnym problemem dla polityków koalicji rządzącej. Ale wiecie, jak jest? Im przeszkadza wszystko, co dotyczy Nawrockiego. W końcu jak prezydent może skorzystać z prawa, któremu przysługuje?
Słyszelibyśmy język ukraiński. To pani sobie wyobrazi, co drugi z tych sklepów tutaj mówi.
Ale oczywiście. Ja sobie nie muszę wyobrażać, ja to wiem, natomiast pan użył bardzo dobrego słowa naprawa. My będziemy musieli naprawiać, że tak powiem, nieodpowiedzialną politykę Karola Nawrockiego, czyli wetowanie ustaw. Będziemy musieli naprawiać błędy, które on wprowadza na agendę polityczną, prawdopodobnie ze swojego braku doświadczenia, albo również z tego, że chce, nie wiem, boksować się z rządem, pokazywać, jaki jest silny i sprawczy. Te jego weta nie pokazują jego sprawczości, tylko pokazują jego jakby indolencję w stosunku.
Ale...
Ostatnio nasz prezydent na zaproszenie prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa przyleciał do USA. Według obu stron, i dziennikarzy, i publicystów, wizyta była udana. Oczywiście innego zdania jest posłanka Lewicy, która przyczepiła się do zdjęć z tego spotkania.
Ja teraz, czekając na pana, oglądałam sobie zdjęcia, które Biały Dom wczoraj opublikował z wizyty Karola Nawrockiego w Białym Domu. I wie pan co? To jest generalnie strasznie żenujące, co na tych zdjęciach się znalazło. Bo jeżeli Biały Dom publikuje zdjęcia, w którym Karol Nawrocki zachowuje się tak, jakby byłby w gabinecie owalnym w Disneylandzie, to bardzo to źle świadczy o tej wizycie.
A co takiego?
Ja też przypomnę naszym...
Ale co to znaczy, że jakby był w Disneylandzie?
Niech pan sobie spojrzy na te zdjęcia. Roześmiany, uchachany, zadowolony. Nasza delegacja jest pokazana w sposób taki, jakby przychodziła do petenta, a nie szła na ważne spotkanie u prezydenta Trumpa. I przypomnę jedną rzecz, o której wszyscy zapominają. Pamięta pan, jak było spotkanie przywódców europejskich w Białym Domu odnośnie sytuacji i wojny w Ukrainie? Wtedy przedstawiciele Pałacu Prezydenta mówili, że jadą na to spotkanie 3 września, żeby właśnie rozmawiać o Ukrainie. Nic nie padło na tym spotkaniu na temat, wiemy, bo wiemy.
Tego to nie wiemy, bo wiemy tylko, że widzieliśmy.
I teraz patrzę na te zdjęcia dzisiaj rano i jestem zażenowana tym, że nasz prezydent został przez gabinet, przez kancelarię prezydenta Trumpa w ten sposób potraktowany. Znaczy, mogli pokazać zupełnie inne zdjęcia. Naprawdę nasz prezydent wygląda na tych zdjęciach bardzo niekorzystnie. Wygląda tak, jakby przyjechał do Disneylandu, a nie do gabinetu owalnego, rozmawiać o bezpieczeństwie, o ekonomii, o sprawach gospodarczych. Naprawdę żenujące, polecam.
Czyli jak pani
Rozumiecie? Problemem są jakieś zdjęcia, które wyglądają jak każde inne ze spotkań politycznych. Nie mam pojęcia, jaka jest różnica między zdjęciem Donalda Tuska z Ursulą von der Leyen a zdjęciem Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem. To znaczy, domyślam się, drugie ma dużo wyższą rangę, biorąc w końcu to, że USA jest naszym największym sojusznikiem, a do tego największym państwem należącym do NATO. Czy są jakieś niesamowicie złe, a Nawrocki jest niefotogeniczny? Nie wiem, nie mi to oceniać.
O gustach się nie dyskutuje. W sumie to zazdroszczę pani Joannie Scheuring-Wielgus. Też chciałabym na tyle nie mieć problemów, żeby czyjeś zdjęcie spędzało mi sen z powiek. A teraz tak na poważnie. Nie wiem jak was, ale bardzo mnie niepokoi fakt, iż posłanka należąca do koalicji rządzącej zajmuje się jakimiś zdjęciami zamiast polityką. Spotkanie polskiego prezydenta z amerykańskim to duże wydarzenie. Skoro tego nie widzi, to może nie powinna zasiadać w rządzie. Co wy o tym sądzicie? Daję wam chwilę, napiszcie w komentarzu i przechodzimy do kolejnych wybitnych wypowiedzi posłanki Lewicy. Zostańmy jeszcze na chwilę w temacie spotkania Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem. To było pierwsze takie spotkanie, podczas którego nikt z rządu, a konkretnie minister spraw zagranicznych, nie wziął w nim udziału. Tak dobrze słyszycie. Pierwszy raz od ponad 100 lat, bo tyle lat trwają relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi. A z czego to wszystko wynika? Oczywiście z relacji między Nawrockim i Tuskiem. W końcu to temu drugiemu podlega Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Urząd ten sprawuje Radosław Sikorski. I teraz powiem wam kolejny powód, dlaczego mógł zostać w domu, podczas gdy Nawrocki odbywa rozmowę na najwyższym szczeblu. Sikorski często uderza w prezydenta. Zresztą bardzo długo podtrzymywał stanowisko o jego nielegalnym wyborze, sfałszowanych głosach i inne takie. Jak wspomniałam, wicepremier nie przyjmuje jakiegoś bardzo odmiennego stanowiska od premiera, o czym wspomniała w programie TVN Anna Bryłka z Konfederacji.
Pani poseł, dziecinadą to jest nagrywanie filmików przez polskiego wicepremiera co, nie wiem, 5 godzin każdego dnia w stosunku do pana prezydenta Karola Nawrockiego.
Pani kolega Mentzen co chwilę nagrywa filmiki, więc to jest rzeczywiście dziecinada.
Ale nie jest wicepremierem polskiego
Dziecinada.
Nie jest wicepremierem,
rządu.
Dziecinada.
no litości.
I ten kryzys tej dyplomacji naszej w relacjach ze Stanami Zjednoczonymi jest i został wywołany ze strony rządu.
Przez Pałac Prezydencki.
Ze strony rządu. Ta instrukcja.
Przez Pałac Prezydencki.
Ale pani posłanka, ale naprawdę pani powie, że jest kryzys w relacjach
Tak.
Pani jest naprawdę
polsko-amerykańskich?
Nie ma kryzysu.
naiwna.
Ja mówię o kryzysie między kancelarią prezydenta, kancelarią MSZ-em, bym powiedziała.
Naiwna.
A, że wewnętrzny kryzys.
Kancelarią. Tak, oczywiście, oczywiście.
Okej.
I uważam, że to jest naprawdę, to nie licuje z powagą pełnionego urzędu, żeby nagrywać takie właśnie krótkie filmiki. Panie prezydencie, teraz ma pan prezydent zrobić to i to i tak dalej.
Pani powie to swoim kolegom.
No tak, tylko że też żebyśmy ułożyli chronologię tych wydarzeń, no to najpierw MSZ nie został zaproszony, co jest standardem też w
Jestem na trawniku
To jest skandalem.
dyplomacji.
Ja uważam, że to jest
Przedstawiciel MSZ-u jest zapraszany do samolotu
Pani może tego nie wiedzieć, bo pani mówi o polityce
Ja uważam, że
i...
międzynarodowej.
to jest błąd,
Na litość boską, kto?
Dlaczego?
Szejna?
że żaden z wiceministrów
Dlaczego?
No, taki był standard.
nie towarzyszył panu prezydentowi. Uważam, że to jest błąd. Uważam, że reprezentacja rządu powinna być częścią oficjalnej delegacji Karola Nawrockiego. Każdy może mieć inną opinię.
No więc chronologia jest taka, że...
To znaczy nie, to jest moje stanowisko.
Znaczy, oczywiście nie jesteśmy na podwórku i nie będziemy...
No właśnie.
Moment, moment, nie będziemy się teraz licytowali na to, kto zaczął, ale ze strony Kancelarii Prezydenta no nie było woli współpracy z MSZ-em przed tym spotkaniem. Co do filmików, no...
Panie redaktorze, no jeśli ta współpraca rozpoczyna się od konferencji prasowej, gdzie pan prezydent zostaje zaatakowany, no to trudno oczekiwać. No. <laughs> Chęci.
Rozumiecie? Mamy tak skłócony rząd z prezydentem, że nie potrafią nawet pojechać razem i wspólnie godnie reprezentować Polski. Chociaż może to i lepiej, w końcu Sikorski wielokrotnie uderzał w Donalda Trumpa jeszcze podczas jego kampanii wyborczej. Może myślał, że ma tak wielki autorytet, że wpłynie również na wybór Polonii? Nie wiem. Fakt jest taki, że wygrał Donald Trump, a Sikorski albo był głupi, albo nie przewidział, że ten rzeczywiście może wygrać i będzie musiał ponieść odpowiedzialność za swoje słowa. Zresztą to samo tyczy się jego szefa, Donalda Tuska, który w podobnym tonie wypowiadał się o Donaldzie Trumpie. Nic więc dziwnego, że teraz Nawrocki, który chce odbudować relacje Polski ze Stanami Zjednoczonymi, nie chce ze sobą zabierać ministra spraw zagranicznych i bliskiego człowieka Donalda Tuska. Może to i lepiej. Jeszcze pokłóciliby się między sobą i ośmieszyliby Polskę na arenie międzynarodowej. Jakbyśmy mieli mało problemów. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Uważacie, że mamy dobre relacje ze Stanami Zjednoczonymi? A może krytykujecie prezydenta za postępowanie w sprawie ukraińskiej? Koniecznie napiszcie w komentarzu. Byliście na kanale A to Ciekawe? Zostawcie lajka i nie zapomnijcie o subie. Na dziś to już wszystko, ale nie martwcie się. Niedługo się widzimy. Hej!